Witajcie. Chciałbym przedstawić Wam dzisiaj kilka informacji dotyczących gospodarki morskiej. Położenie Polski nad Morzem Bałtyckim pozwala na rozwój gospodarki morskiej w naszym kraju, a z tego wynikają niemałe korzyści. Efektem pracy samych portów morskich są dochody dla Polski w wysokości około dwudziestu ośmiu i pół miliarda złotych rocznie, a to stanowi jeden i sześć dziesiątych produktu krajowego brutto dla naszego kraju. Dlatego porty morskie mają ogromne znaczenie dla polskiej gospodarki. Samo położenie umożliwia rozwój między innymi handlu, przemysłu stoczniowego, rybołówstwa i turystyki. Niemal wszystkie miasta nad Bałtykiem zawdzięczają swój rozwój, ale czasami także i istnienie funkcji transportowej i handlowej. Drogą morską bowiem można przewozić niemal wszystkie rodzaje towarów. Transportowane drogą morską towary są następnie przeładowywane na ląd i transportowane w głąb kraju, a czasami również i kontynentu. Najważniejsze porty morskie w Polsce znajdują się w Gdańsku, Gdyni, Szczecinie, Świnoujściu i Policach. Praktycznie cały przeładunek morski odbywa się właśnie w tych portach. Cała gospodarka morska może zostać podzielona na trzy sektory, podobnie zresztą jak gospodarka narodowa. W pierwszym sektorze znajdziemy rybołówstwo, między innymi ryb z Bałtyku, Morza Północnego czy też Atlantyku. W drugim przemysł stoczniowy oraz wydobywanie surowców spod dna morskiego. W trzecim natomiast sektorze gospodarki usługi związane z turystyką, kształceniem kadr morskich, transportem i handlem. Istotnymi z punktu widzenia bezpieczeństwa kraju towarami, które transportuje się drogą morską, są surowce energetyczne, takie jak ropa naftowa, gaz ziemny. O możliwości przeładunkowej decydują między innymi specjalistyczne instalacje do przeładunku takich towarów. Dla przykładu w Gdańsku funkcjonuje przystosowany do przeładunku ponad trzydziestu milionów ton paliwa port naftowy, który jest połączony rurociągiem z miejscową rafinerią. Ponadto w Świnoujściu znajduje się gazoport, który został oddany do użytku w dwa tysiące piętnastym roku. Umożliwia on przyjmowanie skroplonego gazu na przykład, na przykład ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej lub z krajów Bliskiego Wschodu, co uniezależnia nas od dostaw tego surowca z Rosji.
Wszystkie wymienione produkty zaliczyć można jako towary masowe. Jednak transportowane są także produkty drobnicowe, na przykład sprzęt elektroniczny, który swoje miejsce docelowe znajduje w portach w Gdańsku i Świnoujściu i następnie transportowany jest dalej. Poza tym z Gdańska, Świnoujścia i Gdyni wypływają promy pasażerskie, co oznacza, że pełnią one funkcję obsługi ruchu turystycznego. Przemysł stoczniowy zajmujący się budową, remontem i modernizacją statków ma w Polsce wieloletnie tradycje. Same zakłady są symbolem walki z ustrojem komunistycznym. Niestety, okres restrukturyzacji i modernizacji lat dziewięćdziesiątych i początku dwutysięcznych przyniósł naszym stoczniom ogromne problemy. Do tego doszła silna konkurencja z krajów Dalekiego Wschodu, na przykład Chin czy Korei Południowej. Jednak, jak to zwykle bywa, Polak potrafi. Po latach stagnacji okazało się, że możemy konkurować i wykorzystywać wieloletnie doświadczenie w tej branży w nieco innych gałęziach stoczniowych. Przykładowo, budową specjalistycznych statków, na przykład promów z napędem, a jakże, gazowym, projektowaniem i tworzeniem nowoczesnego wyposażenia statków, przeprowadzaniem remontów statków i innych urządzeń funkcjonujących na morzach, na przykład platform wydobywczych. Jednak prawdziwym strzałem w dziesiątkę okazały się stocznie jachtowe. Budowane w Polsce jachty odznaczają się wysoką starannością wykonania, innowacyjnością oraz nowoczesnym designem. A to w połączeniu ze stosunkowo niską ceną przyprowadza wielu klientów z całego świata. Aż dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich łodzi sprzedawana jest za granicę. Dostęp Polski do Morza Bałtyckiego oznacza możliwość korzystania z zasobów tak zwanej wyłącznej strefy ekonomicznej. To taka strefa w odległości sięgającej na odległość około dwustu mil morskich od wybrzeży. Jest to obszar o powierzchni około trzydziestu tysięcy kilometrów kwadratowych, z którego Polska może i pozyskuje surowce mineralne. Na dnie Morza Bałtyckiego znajdują się pokłady ropy naftowej, gazu ziemnego oraz surowców metalicznych. Jednak na tę chwilę tylko te dwa pierwsze są przez nas pozyskiwane. Polskie rybołówstwo, podobnie jak i przemysł stoczniowy, zostało znacząco ograniczone w ostatnich dekadach. Choć w roku dwa tysiące piętnastym złowiono sto osiemdziesiąt siedem tysięcy ton ryb i organizmów morskich, a w roku dwa tysiące siedemnastym o dwadzieścia tysięcy ton więcej, to ma się to nijak do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to połowy wynosiły niemal osiemset tysięcy ton.
Do tak dużego ograniczenia przyczyniły się między innymi regulacje, na jakie zgodziliśmy się, przystępując do Unii Europejskiej, ale także jakość infrastruktury, z której korzystają rybacy, szczególnie kutry rybackie, które niekiedy mają ponad czterdzieści lat i lata swojej świetności mają już dawno za sobą. Zapamiętajcie, najważniejsze korzyści wynikające z nadmorskiego położenia Polski to dostęp do łowisk, możliwość wydobywania surowców mineralnych spod dna morza, rozwój portów morskich, ułatwienie międzynarodowej wymiany handlowej i rozwijanie turystyki na wybrzeżu. Głównymi gatunkami ryb poławianymi w Morzu Bałtyckim są szproty, śledzie, dorsze i flądry. Przemysł stoczniowy zajmuje się produkcją oraz przebudową i remontami statków. Najlepiej rozwinął się przemysł stoczniowy, jeśli chodzi o jachty. Wydobywanie surowców spod dna morskiego odbywa się na niewielką skalę i dotyczy jedynie ropy naftowej i gazu ziemnego. W miejscowościach nadmorskich rozwijają się funkcje usługowe, związane między innymi z przeładunkiem towarów, handlem i kształceniem kadr morskich. To wspomniane kształcenie kadr morskich odbywa się chociażby w Akademii Morskiej w Gdyni, Akademii Morskiej w Szczecinie oraz Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i jak zwykle zapraszam do kolejnych.